No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym wideo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to wideo jakby nie ma żadnego konkretnego celu i po prostu sobie stwierdziłem, że może sobie trochę pogadam o tym, co wydarzyło się w Sylwestra, o tym, jakich bardzo postanowień noworocznych nie mam. Więc jeżeli was to interesuje, no to serdecznie zapraszam. Zapraszam. Zacznę może od tego, że na pewno muszę zakupić sobie nowego softboxa albo jakąkolwiek lampę oświetleniową. Dlatego też nagrywam teraz w dużym pokoju, bo tu jest dobre światło, takie jakby samo z siebie i nie potrzebuję się jakoś specjalnie doświetlać, bo ten mój stary softbox, którego zawsze używałem, on jakby trochę się zepsuł, a właściwie jest już stary, ma już jakieś może trzy albo cztery lata. I po prostu wszystkie te uchwyty się wyrobiły na tyle, że ja nie jestem w stanie tego rozkręcić, bo po prostu wszystko kręci się samoistnie w kółko i nie daje to żadnego efektu. Więc ym, niestety zostało mi tylko jakby sam ten parasol i lampa, a raczej żarówka, więc stwierdziłem, że w tym roku kupię sobie tą taką, wiecie, pierścieniową już ze statywem, to nie będę musiał rozkładać jakby całego sprzętu dookoła siebie, tylko będę miał jakby taki jeden, który będzie mi robił za wszystko. Mogę wam to pokazać, jak to w ogóle rozkładałem, bo wiem, że nigdy tego jeszcze nie robiłem. I zobaczycie, co tu się tak naprawdę zepsuło. Ja wam mogę już tylko pokazać jakby ten kołek tutaj um, jest już taki... Wygląda, jakbym go po prostu obgryzał. I właściwie on nawet można go sobie rozkręcić już. Wcześniej to było bardziej takie sztywne i statyczne, a teraz po prostu się obraca, nawet nie mogę tego dokręcić, więc szkoda. Ta śrubka w ogóle się nie, nie kręci, także spoko. I tak jak właśnie mamy teraz to, to tego nie jestem w stanie już przykręcić, znaczy jestem, tak o na luzie, ale generalnie to jest już tutaj tak wyrobione i ten dynks, który wam pokazywałem wcześniej, jest już tak podociskany, że to po prostu się nie trzyma. A to jest ta część, którą podłącza się do prądu i która powinna mnie oświetlać. I w zasadzie nawet nie jestem w stanie ustać, bo ona robi po prostu tak. Więc trochę słabo.
Więc tak, to jest jakby złożone, już nie podłączam tego do prądu, ale no... Nie jestem niestety w stanie z tym nic zrobić. Więc wychodzi na to, że moimi postanowieniami noworocznymi jest zrobienie zakupów. Także jeżeli na przykład macie jakąś stronę, taką godną polecenia firmę, gdzie mogę właśnie kupić taką lampę nie za milion monet, to bardzo chętnie wszystkie sugestie przyjmę. Także napiszcie mi w komentarzach, będę wdzięczny. Nagrywam w ogóle to wszystko przednią kamerą pierwszy raz i chcę zobaczyć, jak bardzo będzie inna jakość, a jeżeli będzie w miarę dobra, no to nie mając sprzętu, na którym mogę się podglądać na żywo, to będę tak teraz nagrywał, więc jeżeli to wideo jest bardzo brzydkie, to musicie mi to niestety wybaczyć. W ogóle patrzę na siebie zamiast w obiektyw, także trochę dziwnie to wygląda, ale trudno. Co było do Sylwestra? Na Sylw- Sylwestra spędziłem tutaj w domu, zrobiłem taką legalną imprezę, bo była nas tutaj czwórka. Było fajnie i w zasadzie wszyscy byli tak bardzo przejęci tym Sylwestrem, że w zasadzie jakoś o godzinie za pięć dwunasta wszyscy się kapnęli, <laughs> że za chwilę jest dwunasta, bo jakby, nie wiem, mam wrażenie, że nikt na to specjalnie nie czekał. Jakoś tak potraktowałem to jako taki zwykły dzień. Nie, nie miało to dla mnie jakiegoś takiego mega specjalnego znaczenia, że coś się skończyło. Ale ogólnie cały posylwestrowy weekend był bardzo fajny. Piłem grzańca od Magdy Gessler i w zasadzie to był chyba najlepszy grzaniec na całym Nowym Świecie. Tak szczerze mówiąc, naprawdę nie, był spoko, był bardzo dobry, słodki, z kawałkiem pomarańczki w środku, także naprawdę był mega dobry i wcale nie był jakiś najdroższy, bo były o wiele droższe grzańce. Także na pewno w przyszłym roku się tam jeszcze wybiorę, albo jeszcze nawet w tym, zanim przestaną to sprzedawać. Ogólnie z Sylwestra zostawiłem sobie jeszcze pustą butelkę po Jacku Danielsie, bo stwierdziłem, że to będzie bardzo fajny pomysł, jak zrobię sobie z niej mydelniczkę do kuchni. Taką, wiecie, z pompką. Akurat mi się skończył taki szampon duży litrowy i stwierdziłem, że ta pompka będzie idealna, bo też jest czarna, więc będzie spoko wyglądało. I w zasadzie może zrobię to nawet teraz na nagraniu. Także to jest ta moja fantastyczna butelka. Tutaj w ogóle jeszcze coś trochę pływa, ale spokojnie, zaraz tego nie będzie. I muszę teraz wykminić, jak pozbyć się tego plastikowego czegoś ze środka, żeby nie rozwalić połowy butelki. Widzę, że... No będę musiał zaraz to pokombinować, więc jeżeli się nie pokaleczę, no to, to będzie dobrze. Dobra, ja już mam pustą butelkę, tak jak, znaczy pustą, widzę, że coś tam jeszcze lata. Dobra, nie chcę się tego wylać do końca, ale w takim razie mam już swój scyzoryk i chcę zobaczyć, jak to będzie można stąd usunąć. Czy to można jakoś tutaj podważyć?
Aha. Dobra, ja się tego pozbędę i dopiero do Was wrócę, bo to bez sensu, żebym e, półtora dnia spędzał na wydobywaniu tego czegoś ze środka. Dobra, e, słuchajcie, zajęło mi to dwadzieścia lat. Em, ładnie to sobie zrobiłem. Ja po prostu nie wiedziałem, że w Jacku Danielsie są w, w szyjce dwie te kulki, które jakby spowalniają ten <laughs> nurt alkoholu. Em, ale w końcu się udało, ładnie to sobie wypłukałem. Zaraz wlejemy sobie tutaj mydełko i zakręcimy to pompką. I teraz tak się w ogóle zacząłem zastanawiać, czy ona będzie, aby na pewno pasowała. Więc sprawdźmy to. Dobra, mam ten tutaj szampon. Nie powiem wam, co to jest za szampon, ale cieszę się bardzo, że już się skończył. A właściwie kończy. Eee... Dobra, już widzę, że to gówno nie będzie pasowało. Ja pie... A jak to wcisnę? <laughs> No nie no. No tak, gówniany szampon, gówniana pompka. Kurwa. Dobra, ja sobie pasującą pompkę ogarnę. Ogarnę sobie z pracy. I dopiero wtedy to zrobię, także przy następnym wideo mam nadzieję, że już będzie wszystko pięknie ułożone, będzie wszystko pięknie wyglądało. A wydaje mi się, że już mi się <clears throat> odechciało cokolwiek nagrywać, więc tutaj chyba zakończę. Podziękuję Wam. Dajcie znać, jak Wy spędziliście Sylwestra i jakie są Wasze postanowienia noworoczne, jeżeli w ogóle jakiekolwiek są. Bo w zasadzie ja takich specjalnych nie mam, oprócz kupienia tej lampy pierścieniowej. Um, będę nadal taki, jaki byłem, bo nie zrobiłem nic złego nikomu w dwa tysiące dwudziestym, więc e, nie mam sobie nic do zarzucenia. Także pozdrawiam serdecznie. Zostawcie po sobie lajka, zostawcie po sobie subskrypcję, jeżeli chcecie wiedzieć, co się będzie działo u mnie dalej. Kolejne dwa wideo to pewnie będzie, będą jakieś recenzje kosmetyków, bo dawno tego nie było, a trochę tego było, zużyłem. Więc mam coś do powiedzenia i widzimy się w kolejnym. Także dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się, na razie, cześć!